Trwa remont Miejskiego Domu Kultury przy ulicy Jagiełły w Działdowie. Prace przebiegają zgodnie z planem i nie ma zagrożenia przekroczenia terminu wykonania inwestycji, jaki został zaplanowany na koniec roku. O szczegółach mówi burmistrz Grzegorz Mrowiński.
Prace trwają na bieżąco, oczywiście nie byłoby remontu, gdyby nie było trudności. Jest to bardzo trudny obiekt, który został pobudowany pod koniec wieku XIX. Obiekt zabytkowy, który wymaga szczególnego nadzoru konserwatorskiego, ale firma, która wykonuje ten obiekt, to jest ta sama firma, która remontowała zamek. Świetnie sobie radzi. Wierzę, że uda się dotrzymać termin. Do końca roku prace budowlane zostaną zakończone. Natomiast w przyszłym roku planowany jest na początku przyszłego roku zakup wyposażenia i wierzę, że spotkamy się na seansach kinowych, na przedstawieniach teatralnych czy w czasie innych działań, które są statutowymi działaniami Miejskiego Domu Kultury.
Remont do końca roku, zakup wyposażenia na początku przyszłego. Wygląda na to, że marzenia wielu mieszkańców Działdowa o kinie z prawdziwego zdarzenia spełnią się w przeciągu pół roku.